Zastosowanie zestawu Witalność, ale i nukleotydy, aminokwasy stosujemy w podobny sposób. One występują zawsze parami, nawet oznaczenia, oznaczenia tu są jeden, dwa, trzy, cztery witalności, ale jeśli chodzi o nukleotydy, to oznaczenie jest jeden A, jeden B, także te nukleotydy występują parami. Zestaw Witalność to tak odmłodzenie, zatrzymanie procesu starzenie, pobudzenie, ale też i padło słowo przez naukowców, że pobudzenie, dostrojenie seksualności, to te, te wszystkie, jedno słowo takie wspólne tego wszystkiego jest witalność, nie? Zaczynamy oczywiście, pełna terapia to już nie jest coś, co robimy osobno, tylko to jest jako taki dodatek do tego, co my robiliśmy wcześniej, czyli oczyszczenie, czakramy, organy, detoks i to możemy zrobić tak na zakończenie pewnej całej, całości. Aktywujemy kamerton jeden i prowadzimy od stóp aż do szyi, lewa dłoń druga. Następnie tych yy, prowadzimy co najmniej trzy, potem następna aktywacja i prowadzimy tych uaktywnień trzy i potem oba razy. I teraz ciekawa sytuacja, że yy, sześćset trzydzieści siedem minus sześćset trzydzieści pięć to są dwa herce i dodatkowo między tymi kamertonami powstają fale delta według zasady biorezonansu. Lewa, prawa i w dół. Następnie bierzemy zestaw dziewięćset dziewięć i dziewięćset jedenaście i aktywujemy od dołu do szyi, lewa dłoń druga i znowu dłonie są robione dwa razy. Trzy takie aktywacje. Zmieniamy, podwyższamy o dwa herce dziewięćset jedenaście i teraz oba kamertony razy dziewięćset jedenaście minus dziewięćset dziewięć to robi różnicę dwóch herców. Dodatkowo mamy jeszcze wytworzone między kamertonami fale delta i też trzy aktywacje. I teraz w myśl zasady, że energia płynie z Ziemi w kosmos, teraz będzie szła z kosmosu w dół Ziemi. I zaczynamy od pierwszego kamertonu, do szyi lewa dłoń, druga dłoń i w dół trzy takie aktywacje, następnie dziewięćset, sześćset trzydzieści siedem i po trzech aktywacjach dwa kamertony razem równocześnie, trzy aktywacje. I teraz podnosimy częstotliwość dziewięćset dziewięć od głowy do szyi, lewa dłoń druga, wracamy do szyi ruchem falowym w dół. Następnie po trzech aktywacjach dziewięćset jedenaście i oba kamertony razem z lekkim odstępem trzymanym między kamertonami trzy wibracje. W ten sposób robimy zestaw Witalność, ale dokładnie tak samo wygląda technika do zestawu nukleotydy, aminokwasy.